Bajeczne czytanki.
Pteranodonka Maurycja i siedem przygód w wielkim świecie. Dawno, dawno temu, w dolinie pełnej bujnych drzew i strzelistych gór, żyła młoda pteranodonka o imieniu Maurycja. Była wyjątkowa. Miała błękitne skrzydła z delikatnymi, złotymi plamkami, które lśniły w promieniach słońca. Maurycja zawsze marzyła o tym, co kryło się za horyzontem. Choć jej rodzina i przyjaciele mówili, że dolina jest wystarczająco piękna, Maurycja czuła, że świat poza nią skrywa nieznane cuda, które tylko czekają, by je odkryć. Ale czy nie boisz się wyruszyć sama? Zapytała ją kiedyś starsza pteranodonka, ciotka Florentyna. Nie, ciociu. Jestem odważna i wierzę, że poradzę sobie z każdym wyzwaniem. Odpowiedziała z uśmiechem Maurycja. Pewnego dnia, gdy słońce zaczęło wschodzić nad doliną, Maurycja postanowiła wreszcie spełnić swoje marzenie. Zabrała ze sobą tylko to, co niezbędne. Kilka ulubionych owoców i mały kamień przynoszący szczęście, który dostała od swojego taty. Rozprostowała swoje skrzydła i wzniosła się w powietrze, zostawiając za sobą znajome krajobrazy. Po długim locie nad zielonym lasem Maurycja dostrzegła małego liska, który próbował wdrapać się na wysoką skałę. Jego rude futerko połyskiwało w słońcu, a ogon poruszał się nerwowo, gdy nieustannie się ślizgał. Hej, potrzebujesz pomocy? Zawołała Maurycja, lądując delikatnie obok niego. Nie powinienem prosić o pomoc, ale... Tak. Chcę się dostać na szczyt, by zobaczyć, jak wygląda świat z góry, ale moje łapy są za krótkie. Maurycja podeszła bliżej. To żaden problem. Wskakuj na mój grzbiet. Lisek, który nazywał się Rufus, najpierw wahał się, ale szybko zaufał Maurycji. Razem wznieśli się w powietrze i dotarli na szczyt skały, skąd rozpościerał się widok na całą dolinę i dalej, na góry w oddali. Wow, to jest piękne. Dzięki, Maurycjo, zawołał Rufus. Od tego momentu stali się przyjaciółmi, a Rufus obiecał, że w razie potrzeby zawsze będzie jej pomagał, gdy wróci w te strony. Lecąc dalej, Maurycja zauważyła, że ziemia pod nią zmienia się. Zamiast lasów pojawiły się pola popiołu i skały. Na horyzoncie widać było wulkan, z którego unosiły się kłęby dymu. Maurycja była zafascynowana. Gdy wylądowała, nagle zauważyła grupę jaszczurek o połyskujących czerwonych łuskach. Poruszały się w rytmie, który przypominał taniec, a dookoła nich migotały maleńkie płomyki. Kim jesteście? Zapytała z zaciekawieniem.
Jesteśmy ognistymi jaszczurkami. Co tu robisz, pteranodonka? Odpowiedziała jedna z nich. Maurycja opowiedziała o swojej podróży, a jaszczurki zaprosiły ją do swojego tańca. Najpierw Maurycja czuła się niepewnie, ale szybko wciągnęła ją ich radość i energia. Tańczyła z nimi w blasku lawy, ucząc się, że warto cieszyć się chwilą i nie bać się odrobiny szaleństwa. Wkrótce Maurycja dotarła do wysokich gór. Tam spotkała majestatycznego orła o imieniu Aurel. Był ogromny, z piórami mieniącymi się złotem i srebrem. Dokąd lecisz, młoda podróżniczko? Zapytał Aurel. Nie wiem, po prostu lecę przed siebie i poznaję świat. Orzeł zaproponował, by razem przelecieli przez morze chmur, które otaczało szczyty. Lecąc w przestworzach, Aurel pokazał Maurycji, jak wykorzystać prądy powietrzne, by wzbić się jeszcze wyżej bez wysiłku. To niesamowite! Wykrzyknęła Maurycja, czując, że z każdym lotem staje się coraz bardziej wprawną lotniczką. Kiedy Maurycja wylądowała w dolinie pełnej wysokich traw, nagle zdała sobie sprawę, że utknęła w labiryncie. Próbując znaleźć drogę, usłyszała cichy pisk. Pomocy! Jest tu kto? Zawołała myszka Zosia, która zgubiła się wśród traw. Maurycja szybko odnalazła małą myszkę i zaproponowała, że razem spróbują znaleźć wyjście. Dzięki jej wyostrzonemu wzrokowi i pomysłowości Zosi udało im się wydostać z labiryntu. Myszka nauczyła Maurycję, że w trudnych sytuacjach warto łączyć siły i współpracować z innymi. Zosia, wdzięczna za pomoc, obiecała, że zapamięta Maurycję na zawsze jako bohaterkę, która nie bała się wyzwań. Zaprowadził Maurycję na daleką północ, gdzie krajobraz zmienił się w lodowe pustkowie. Na lodowej krze spotkała niedźwiedzia polarnego Baltazara, który próbował uratować fokę, uwięzioną pod taflą lodu. Pomóż mi, zawołał Baltazar. Maurycja, używając swoich mocnych szponów, pomogła wykuć otwór w lodzie, uwalniając fokę. Baltazar był pełen podziwu dla jej odwagi. Tu, na północy, trzeba być silnym i wytrwałym, by przetrwać. Widzę, że ty masz te cechy, młoda pteranodonka, powiedział z uznaniem. Baltazar zaprosił Maurycję na wycieczkę po swoim lodowym królestwie. Wspólnie odkryli tęczowy wodospad. Naturalny cud, który zapierał dech w piersiach. Maurycja nauczyła się, że nawet w zimnych i nieprzyjaznych miejscach można znaleźć piękno i przyjaźń. W dżungli, w której powietrze pachniało wilgocią i kwiatami, Maurycja usłyszała melodyjne dźwięki. Prowadziły ją do ukrytej wioski, gdzie mieszkały żaby w jaskrawych kolorach. Neonowe czerwienie, turkusy, żółcie i fiolety.
Kim jesteś, wędrowcze? Zapytała jedna z żab, która miała na sobie błyszczący, biżuteryjny naszyjnik z kropli rosy. Maurycja opowiedziała im o swojej podróży, a żaby zaprosiły ją na festiwal światła, który był ich tradycją. W tańcu podświetlanym maleńkimi lampionami Maurycja poczuła czystą radość. Warto czasem świętować nawet drobne chwile, powiedziała jedna z żab, a Maurycja zrozumiała, jak ważne jest docenianie drobnych rzeczy w życiu. Po długiej podróży Maurycja poczuła, że czas wrócić do domu. Lecąc nad znajomymi krajobrazami, czuła wdzięczność za wszystkie przygody i spotkanych przyjaciół. W dolinie powitali ją bliscy, słuchając z zachwytem o wulkanach, morzu chmur, labiryntach, kolorowych żabach i lodowym królestwie. Jesteś prawdziwą podróżniczką, Maurycjo, mówili. Ale Maurycja wiedziała, że jej przygody się nie skończyły. Po krótkim odpoczynku postanowiła wyruszyć w kolejną podróż. Świat jest tak wielki i piękny, że szkoda spędzać życie w jednym miejscu, powiedziała, rozpościerając swoje błękitne skrzydła. Odwaga i ciekawość są kluczem do poznawania świata i siebie samego. Każda przeszkoda może stać się cenną lekcją, a każda chwila źródłem radości. Maurycja pokazała, że warto mieć marzenia, dążyć do celów i cieszyć się każdą chwilą życia, bo prawdziwe bogactwo kryje się w przeżyciach, przyjaźniach i pięknie otaczającego nas świata.
Bajeczne czytanki. Zasubskrybuj nasz kanał, by usłyszeć więcej.